My, młodzież z Zespołu Szkół Ogólnokształcących i Zawodowych, zgromadziliśmy się tutaj, aby głośno i wyraźnie wyrazić nasz sprzeciw wobec zanieczyszczenia powietrza w naszym mieście, które zagraża naszemu zdrowiu, życiu i przyszłości naszych dzieci. Smog, bo tutaj o nim mowa, to nie tylko problem estetyczny. To poważne zagrożenie dla naszej społeczności, naszego środowiska i naszych organizmów. Każdego dnia wdychamy zanieczyszczone powietrze, które powoduje choroby układu oddechowego, alergie, a nawet nowotwory. Nie możemy dłużej milczeć, gdy nasze miasto, choć pełne zieleni i piękne, staje się niezdrowym miejscem do życia. Musimy zmienić myślenie, że to nie nasz problem. Każde działanie, by zmniejszyć smog, ma znaczenie. Zacznijmy od siebie. Nie palmy śmieci, tylko je segregujmy. Wybierajmy spacer lub rower, a nie samochód. Wymie- wymieńmy stare kopciuchy na nowoczesne piece. Potrzebujemy skutecznej poli- polityki proekologicznej, która ogranicza emisję szkodliwych substancji do atmosfery. Musimy inwestować w czyste technologie, promować transport publiczny oraz wspierać odnawialne źródła energii. Pamiętajmy, że walka ze smogiem to nie tylko walka o czyste powietrze, ale także o zdrowie i bezpieczeństwo nas wszystkich. Zasługujemy na lepszą przyszłość, wolną od chorób spowodowanych zanieczyszczeniami. Dlatego dzisiaj, tutaj wzywamy do działania. Razem możemy zmienić tę sytuację.
Dzień dobry, witamy wszystkich na happeningu przygotowanym przez Zespół Szkół Ogólnokształcących Zawodowych w Lwówku Śląskim łącznie z Powiatowym Ośrodkiem Rozwoju Edukacji. Happening, który ma nam uświadomić, że żyjemy w, powie- żyjemy w środowisku, gdzie powietrze jest bardzo zanieczyszczone. Smogu nie zawsze widać. Wszystkie czujniki, które pokazują, co się dzieje w powietrzu, mówią nam o przekroczonych normach. Dzisiaj informujemy społeczeństwo miasta, jakim dużym wyzwaniem jest dla nas zanieczyszczenie środowiska. Młodzież, która przygotowała transparenty, na co dzień widzi czujniki, które są, wskazania z czujników, które, które są między innymi zainstalowane na szkole. Widzą, co się dzieje. To jest nasz protest. Protest do wszystkich mieszkańców, do wszystkich nas. Dbajmy o czyste powietrze.
Bardzo Wam dziękuję za zaproszenie na dzisiejszy happening, który jest poświęcony tak ważnemu problemowi społecznemu, a który no niestety dotyczy naszego miasta, w którym problem smogu no, jest ewidentny.
Bardzo mnie cieszy, że jesteście tak zaangażowani w działania proekologiczne i że panuje wśród Was przekonanie, że nasze codzienne działania mają na to wpływ, tak? Na to, czym podróżujemy, jaki mamy samochód, czym palimy w piecu, jakie wybieramy źródła ciepła w naszym domu. Proszę Was o takie zaangażowanie właśnie na rzecz ekologii, na rzecz tego problemu, którym, z którym się borykamy akurat u nas w Lwówku Śląskim. I jak możecie to zrobić? Możecie właśnie edukować, możecie rozmawiać ze swoimi sąsiadami, rodzicami, wskazywać im właśnie na ten problem, możecie udzielać im informacji, wy jesteście takim pokoleniem mocno internetowym, możecie ich wspierać w związku z tym, na przykład udzielając informacji na, te, na temat programu Czyste Powietrze, Ciepłe Mieszkanie. To są akurat programy, które, których celem jest właśnie zmniejszenie emisji tych szkodliwych pyłów. Oprócz tego zachęcam Was do innych działań ekologicznych, takich jak, które możecie podejmować na co dzień, tak? Nie, nie używania plastikowych jednorazowych butelek, nie zostawianie ładowarek w kontaktach, wszystko to wy jesteście takim pokoleniem mocno ekologiczno uświadomionym. W związku z tym no, cieszy mnie to przekonanie, że wy wiecie, że ta ekologia powinna być, znaleźć się jakby w naszym codziennym działaniu.
Oprócz, oprócz wielu działań, które można by było podać w liczbach, metrach kwadratowych ściągniętego azbestu i wielu innych działaniach, upatrujemy tutaj w dzisiejszej akcji to, co najważniejsze, czyli zmianę mentalności, zmianę sposobu myślenia właśnie u młodzieży. To młodzież to jest, będzie tym przekaźnikiem tej informacji dla dorosłych, że no czas zrobić coś z tym naszym środowiskiem, a takie małe miasto jak Lwówek, które teoretycznie przysłowiowo daleko od szosy leży, alarmujące ma wskaźniki dotyczące smogu.
Tlenu w organizmie, tak? Tlen się bierze z oddychaniem. Wymiana następuje w oskrzelikach, gdzie z powietrza przenika naczyniami włosowatymi do krwi, tak? To, co westchniemy, tak? Wciągniemy powietrze, za chwilę się pojawia w płucach, oskrzelach, przechodzi do, krwi, do układu krwionośnego.
Młodzieży sprawy bierzemy w swoje ręce, próbujemy wykrzyczeć, nie wiem, powiedzieć, zrobić, przenieść informacje, no co, no do domów i powiedzieć, że to wszystko wpływa na nasze zdrowie bardzo negatywnie.
Lwówecki Info.